Witam serdecznie ponownie w drugiej części Saloniku Politycznego Telewizji Republika, w którym dzisiaj występujemy w dwóch drużynach. Drużyna koszulowców, czyli Mariusz Gierej i Stanisław Janecki, drużyna marynarkowców, czyli Łukasz Warzecha i wasz skromny konferencjer. A teraz wracając do poważnych spraw.
Ja jestem pół na pół, bo mam marynarkę w samochodzie.
Aha, a Mariusz, o ile wiem,
To się nie liczy. W samochodzie się nie liczy.
Ja demonstracyjnie odrzuciłem, ponieważ oczekuję upałów.
nie wiem, co zademonstrować. Rozumiem, że to protest przeciwko globalnemu ociepleniu albo ochłodzeniu, albo przeciwko czemuś. Teraz symboliczny protest. Natomiast wracając tak do spraw symbolicznych, proszę Państwa, no, zgodziliśmy się co do tego, że ten moment historyczny, w którym obaj liderzy pojechali w Polskę i tu mamy Jarosława Kaczyńskiego, który wizytuje kolejne okręgi i jak stwierdził Łukasz, przypomina,
I przypomnijmy, że tych okręgów się zrobiło 94, żeby była większa kontrola.
ale to o reorganizacji wewnętrznej Prawa i Sprawiedliwości to też ciekawy temat, a to może za chwilę. No w każdym razie prezes jeździ i jak słusznie Łukasz to streszcza, no mówi, ile pieniędzy komu PiS wypłacił dotąd. Trochę nie zgadzam się, Łukaszu, że nie mówi o tym, co komu da, bo zauważ, tu są cały czas, a to ustawa węglowa, a to jakaś tam inna rekompensata, na której możemy oczywiście sobie merytorycznie dyskutować, czy to ma sens, czy nie, ale polityka nie polega na sensie merytorycznym, tylko na przekonaniu ludzi, że się staramy, że coś robimy.
I tutaj, przepraszam, pozwolisz, Rafale, że zapolemizuję z tobą w dwóch sprawach.
Chciałbym dokończyć tylko, no dobra.
Po pierwsze, no zaraz dokończysz, jak zapolemizuję. Po pierwsze,
Ładny mi gość, co ustawia prowadzącego.
zauważcie, proszę nie podburzać prowadzącego przeciwko mnie.
Chyba żeśmy za długo się już tu...
Zauważcie, że Jarosław Kaczyński mówi o tym, ile pieniędzy poszło na poszczególne cele, ale bardzo rzadko w tych swoich wystąpieniach mówi o tym, co się udało za te pieniądze osiągnąć. To jest bardzo znamienne.
Niemniej mafia deweloperska
A
Ale gdzie to jest?
tutaj zadziałała.
druga sprawa...
Ale to polemizujesz z Jarosławem Kaczyńskim, a nie ze mną.
<laughs> Okej, a to teraz już z tobą zapolemizuję, ponieważ, i tu mi wyleciało z głowy coś, co <laughs> powiedziałeś w swojej wypowiedzi, że Jarosław Kaczyński jeździ, opowiada o tym, ile pieniędzy.
Miałbyś ze mną zapolemizować. I ile rekompensat przygotowuje, żeby ochronić o tym, o czym mówiliśmy, żeby przed tym wszystkim, co obywateli czeka i o czym mówiliśmy, żeby ich ochronić.
A i właśnie o węglu. I teraz węgiel. Tak. I teraz węgiel. Bardzo dobry przykład. Jest ustawa o rekompensatach, to znaczy tam formalnie nowelizacja do ustawy o ochronie tam w sprawie paliw, nieważne, nie pamiętam tej nazwy, bo ona jest długa. Ale To już zresztą mówiłem tutaj w saloniku, że przecież od wypłacenia tych rekompensat węgla nie przybędzie. Problem nie jest w tym, że on jest drogi, tylko to jest...
Ale znowu polemizujesz z rządowym programem, a nie ze mną.
Nie, ale chwileczkę, nie, momencik. Bo z twojej wypowiedzi wynika, że to jest efektywne, ponieważ Jarosław Kaczyński mówi, tutaj uchwaliliśmy ustawę, w związku z tym będzie węgiel po 996 zł i 35 groszy. Ale to akurat jest coś bardzo łatwego do weryfikacji. To znaczy ludzie, do których to jest skierowane, oni tego węgla fizycznie w tym momencie już szukają. I nie znajdą go, ponieważ go nie ma.
Nie ma szans.
I dlatego ja uważam, że PiS wpada w tej chwili w pułapkę, obiecując i projektując rozwiązania, które ludzie natychmiast zweryfikują w swojej codzienności i w związku z tym to nie będzie skuteczne, a nawet powiem więcej,
Dobra. Wciąż, ale
Zweryfikowałem w tym tygodniu.
może być wręcz przeciwskuteczne.
i co? I węgiel nie jest po 993 czy...
Wyobraź sobie, że nie.
Nie, jest po tyle, znaczy nie ma go, ale po tyle. Nie, ale czekajcie, bo to żarty żartami.
Bo nie chcesz tych śmieci kupić gorszej jakości, które
Nie no,
Nie, chcę kupić cokolwiek.
wpuszczono na rynek.
większe znaczenie niż dopłaty do węgla, większe znaczenie niż dopłaty do węgla ma umożliwienie kupowania miału węglowego.
Bez ogłoszeń drobnych w programie, przepraszam.
To jest tak naprawdę pokazanie, w jak trudnej sytuacji jesteśmy, zresztą przez decyzję rządu związaną z wprowadzeniem embarga na rosyjski węgiel już w kwietniu. To jest jedna sprawa, a druga sprawa, no do mnie docierają nawet takie sygnały, że podobno nie z Rosji, to nie jest rosyjski węgiel, ale przez Rosję jedzie do nas węgiel z innych krajów, na przykład z Kazachstanu, który teoretycznie nie powinien do nas wjechać, bo jedzie przez Rosję,
Z Mongolii.
No, czekaj, ale odjechałeś daleko jakby już, ponieważ pod pozorem polemizowania ze mną zapolemizowałeś z tezą, której wcale nie postawiłem, chociaż może nie jest to teza, która nie powinna być, z tezą, że to dobrze, że PiSowi się uda, że to będzie skuteczne.
zgodnie z ustawą sankcyjną. Tak zrozumiałem, że to będzie skuteczne.
Ja nie wiem, czy to będzie skuteczne. Chciałem, żebyśmy to właśnie omówili, no ale trzeba zobaczyć.
Okej.
Tak, wbrew pozorom to nie był taki zupełnie do końca żart, jak mówię, że węgla nie ma po 900 zł, to nie jest to samo, że węgla nie ma po 4000 za tonę. No jego i tak czy owak go nie ma, a ludzie gdzieś tam sobie mogą odłożyć, mogą, nie mówię, że ten zabieg się uda, ale jednak rząd się stara. No jednak wojna jest, prawda, no trudno było przyjść, no jednak jest inflacja na całym świecie, no na całym świecie jest drożyzna, ale rząd się stara. I to jest jedna narracja, którą mamy teraz serwowaną na wakacje. Narracja rządowa, że rząd się stara. Wychodzi mu jak wychodzi, no w końcu wiemy, gdzie żyjemy, Ale chcą jak najlepiej. Natomiast reakcja na ten spodziewany kryzys po stronie opozycyjnej jest taka: a dobrze, wreszcie udało się, wreszcie wrócimy i wszystkich powsadzamy do więzień, i wszystkich wywalimy, i na wszystkich tego. I jak słuchajcie, jak tylko my wrócimy, to wiecie, to się samo z siebie w ogóle nie ma o czym gadać. Po prostu jak załatwić inflację? Wyrzucimy prezesa Glapińskiego i nie będzie inflacji. Bo jak ja rządziłem, mówi Tusk, to nie było inflacji. No dokładnie taki tekst słyszałem w Radomiu.
Ale wiesz, Rafał, że trochę, że tak powiem, wrzucasz ten granat do naszego ogródka, mówię, dziennikarskiego. Ponieważ tak się porobiło, że w zasadzie tak, jak politycy PiSu idą do mediów, nazwijmy je w cudzysłowie, do tych, do których chodzą, to nikt nie pyta o to, co by chciał na przykład Łukasz zapytać, prawda, takiego jednego polityka z drugim, prawda?
Do tych, do których chodzą, bo do niego nie chodzą.
Jak z kolei Donald Tusk idzie, albo politycy Platformy idą tam, gdzie idą, prawda, i mają, i na przykład ktoś chciałby się zapytać Donalda Tuska, no ale to stawiamy na Niemcy w tej rozgrywce tutaj, którą obserwujemy światowej, czy na Stany Zjednoczone, to też nikt nie zadaje tych pytań, prawda, no bo po co robić kłopot? Więc,
Sam Tusk nie chodzi, ale ci mniejsi chodzą. Do mnie do radia chodzą i można ich zapytać wbrew pozorom
ale to nie ma tej samej,
o wszystkie te...
A oni odpowiadają wtedy to samo w tych dwóch pionach, co mówię.
przepraszam, ale to nie ma tej samej wagi, to nie ma tej samej wagi, co by powiedział Donald Tusk, na przykład na temat naszego stosunku po tym, gdyby przejął władzę, w stosunku do Niemiec i ich polityki wschodniej.
No. No dobrze, to jest wszystko święta prawda, ale ja proszę, żebyście mi ustosunkowali się do mojego pytania.
No, na przykład.
Zderzą się takie dwie narracje, no bo one się zderzają. No widzieliśmy...
Tak.
Nikt nie wie teraz, Rafał, która zwycięży. Jesteśmy w tej chwili w takim
Ja się nie pytam, która zwycięży, która waszym zdaniem ma więcej sensu. Dobrze, inaczej to sformułuję. No, na tej konwencji w Radomiu wydaje mi się, że Tusk jednak pokazał coś, co jest zaprzeczeniem wszystkich tam zasad marketingu politycznego, jakich mnie przed laty uczono, jak się tego uczyłem, że zawsze się wygrywa przez centrum. Że najpierw trzeba budować, utwardzić swój twardy, a potem zrobić to, co PiS w 2015 roku zrobił, to znaczy twardy elektorat niech stoi pod bronią, chowamy tutaj Macierewicza, chowamy, prawda, tych radykałów, bierzemy Dudę, Szydło, nowe twarze i idziemy, mając pod bronią żelazny elektorat, idziemy po elektorat centrum. Natomiast co było w Radomiu? No w Radomiu Tusk, który...
utwardzenie elektoratu.
Ale jakie?
No ale takie samo jak...
Znaczy Tusk, który opowiadają, co taki Jędraszewski czy Rydzyk mogą wiedzieć o seksie, a tam he, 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 cała sala, jak kurde, jak sok z buraka by się zebrał.
To trochę jak z tym LGBT, co Jarosław pojechał na swoją konferencję.
No jednak no, z tym LGBT, ale z LGBT, no powiedziałbym, bardziej jest jednak śmieszny tekst o tym, że nie możemy ulegać ludziom, którzy mówią, że do 17:30 się ktoś czuje kobietą, a po 17:00 mężczyzną i musimy ich słuchać.
Wiesz, ale he było na identycznym poziomie, więc
No dobra, no ale to też, to dwóch narracji mamy dwa hehe różne, no.
No tak. Ja wtedy zapytałem, co taki Janusz Korczak może wiedzieć o żonie, małżeństwie, dzieciach. Chociaż wiedział oczywiście dużo, bo nie miał żony i nie miał dzieci i zajmował się czym zajmował.
Ale to nie jest, to Rafale, to moim zdaniem to nie jest...
Ale chodzi mi o to zmianę kursu, bo to już było nie pierwsze wystąpienie Tuska, gdzie nagle się okazuje, że aborcja jest miarą wszechrzeczy, że LGBT i homozwiązki to są najważniejsze. No on idzie właśnie od centrum, wyraźnie idzie w kierunku bańki swojej.
Dobrze, ale zadajmy sobie najpierw pytanie, po pierwsze, do kogo mówi druga strona, bo też mam wrażenie, że nie mówi do centrum, absolutnie. Po drugie, na jakim etapie tej kampanii jesteśmy? Na bardzo wczesnym. To nie jest jeszcze ten moment, kiedy się sięga po centrowy elektorat, pomijając fakt, że to są wybory parlamentarne, w których w ogóle tego się tak w takiej skali nie robi, jak na przykład w wyborach prezydenckich.
Utwardzanie elektoratów.
Więc ja uważam, że Tusk na razie, i tutaj nie odnoszę się do tego, czy to będzie skuteczne, czy nie będzie, ale on próbuje ustawić się jakoś pod ewentualne koalicje przed nadchodzącymi wyborami i chyba pogodził się z tym, nie mam tu stuprocentowej pewności, ale wydaje mi się, że pogodził się z tym, że nie uda mu się zbudować jednego szerokiego obozu, bo widać, że no po prostu wszyscy mu brykają, więc on będzie starał się objąć, powiedzmy, tę bardziej lewą stronę, no i liczy się z tym, że być może bliżej centrum powstanie jeszcze coś innego. To nie znaczy, że nie będzie próbował tej swojej taktyki jeszcze zmieniać, ale to dopiero za całe miesiące. Na razie to jest próba budowania pewnego fundamentu. Tak samo jak to robi Prawo i Sprawiedliwość. Ja nie wiem, czy PiS od tego odejdzie też gdzieś bardziej w kierunku centrum. Tu mam dużo większe wątpliwości. Natomiast obserwując Tuska przy różnych okazjach, <clears throat> wydaje mi się, że on tego jeszcze będzie próbował, ale na pewno nie teraz. Zresztą jego głównym problemem, moim zdaniem, w tej chwili nie jest to, kogo on przyciągnie, czy kogo skłoni w ogóle do głosowania, bo jeszcze pamiętajmy, że jest duża grupa niezdecydowanych.
Trzaskowski.
W ostatnim sondażu było ponad 11% niezdecydowanych, co oznacza, że to są ludzie, którzy mogą też ostatecznie postanowić, że w ogóle nie pójdą głosować.
Tak.
Ale to na razie nie jest główny problem. Główny problem to jest to, jak zbudować taki blok, żeby on przynajmniej nie był, jeżeli nie będzie obejmował wszystkich partii opozycyjnych poza Konfederacją, to żeby przynajmniej nie był kompromitacją
Nie,
Ale to już...
Tuska, bo przecież to było główne jego zadanie.
chyba jest coś odwrotnego. Paradoksalnie dzieje się coś takiego, że Tusk i Platforma chcą się zrobić sanacją z 34-35 roku. Dokładnie takie samo zwężanie pola, co też oczywiście, owszem, powstał BBWR, przeprowadzono wybory i ten BBWR wygrał, ale cały obóz był tak zamknięty w sobie, że właściwie niczego nie tolerował po prostu poza sobą i odstręczał od współpracy. Tusk paradoksalnie znajduje się na tym etapie właśnie 34 roku. Jemu się marzyło <clears throat> też, że Procesy brzeskie, jakieś analogie będę, tak lecę tymi analogiami, czyli przełom 31.
Nie no, Berezę już wręcz, jakich żadnych procesów.
Bereza to jest...
Decyzję administracyjną. Bereza, dobry, żadnej ustawy nie będzie trzeba, żeby wyrzucić prezesa NBP tam.
Dobrze, dobrze idziesz. Procesy brzeskie to jest przełom 31 i 32 roku i wtedy jeszcze można powiedzieć, że było liberalnie, natomiast Bereza to jest 34 rok i tylko decyzja administracyjna, tak.
Bój z konstytucją, no.
I on idzie w tej chwili, jest na etapie tej sanacji, która widziała wszędzie
Tylko że, no dobra.
Znaczy, ja powiem jedną rzecz, znaczy dwie rzeczy, które są istotne.
wrogów i się zamykała w sobie.
Po pierwsze, Jarosław Kaczyński i Donald Tusk w tej chwili odstrzeliwują potencjalnie konkurencję, która mogłaby im zagrozić na skrzydle lewym albo na skrzydle prawym.
To może zagrozić Jarosławowi Kaczyńskiemu.
No Ziobro jest, prawda, pamiętajmy.
Aha. No bo to Tusk ma jednak dużo więcej strzelania przed sobą, no.
Po drugie, no jeszcze jest Trzaskowski, prawda, tam, więc wiadomo, że to jest jakaś tam...
Ale to ślepy snajper.
Natomiast druga rzecz, która jest istotna w tym wszystkim, że tak naprawdę te berezy kartuskie, które tutaj panowie rzucacie, prawda, narracja cała Donalda Tuska, to tak naprawdę służy Jarosławowi Kaczyńskiemu po części. Dlatego, że ja patrząc na zjednoczoną strachem prawicę, to jest to element, który ma zjednoczyć tą prawicę wokół Jarosława Kaczyńskiego i nie pozwolić na harce panu Ziobrze i całej reszcie.
Więcej, więcej powiem. To jest taka uwaga, która się nawet pojawiała ze strony przychylnych opozycji publicystów już dosyć dawno temu, którzy bardzo słusznie pisali. Przestańcie, <clears throat> zwracając się do Platformy, przestańcie straszyć sądami kapturowymi, kompletnym rozliczeniem i tak dalej, ponieważ odrzucacie ludzi, którzy się znaleźli w tym obecnym układzie jakoś tam, nie zawsze ze swojej woli, albo z chęci zysku, zarobienia i tak dalej, ale potencjalnie są waszymi wyborcami. Natomiast jak to usłyszą, no to dojdą do wniosku, że jak wy zdobędziecie władzę, to po prostu ich podstawicie wszystkich pod ścianą. No czyli będą głosować za tym, żebyście tej władzy nie zdobyli. Widzę, że to po prostu było jak groch o ścianę, bo cały czas jest to samo.
Ale dlaczego? Bo dla mnie jest istota pytania, tak?
Ale to jest, wiesz, to się nie wydarzy, dlatego że to są sprzeczne interesy. Tusk ma w tym momencie do zważenia dwie rzeczy na tym etapie. Pierwsza to jest fakt tego, że musi skupić wokół siebie betonowy elektorat i go musi wzmocnić. W sensie, a tym służy właśnie ta narracja. Więc na tym etapie to jest po prostu gra rozłączna.
Ale wiesz co, brakuje w tym subtelności pewnej.
Tusk
No,
Brakuje.
powtarza narrację Tomasza Lisa z jego ostatniego wstępniaka przed wyrzuceniem go z roboty.
takie czasy.
Że wszyscy zdradzili. On oczywiście do środowisk medialnych to mówił, a Tusk mówi do środowisk politycznych. Wszyscy zdradzili, bo każdy chce jakoś tam żyć, a przecież powinni stać na barykadach i cały czas bronić tego, tak jakby ludzie nie musieli żyć po prostu.
Te debaty polityczne zakładają, że ludzie niczym innym się nie zajmują, nie mają problemów bytowych, niczego, tylko jakby tu na tego przeciwnika.
A nie wiem, czy wiecie, że wewnątrz Platformy, łącznie z
Sugerujesz, że każdy ma do spłacenia jakiś kredyt.
No wielu.
samym Tuskiem, są pretensje w zasadzie nieustające i żalem, mówię to na podstawie, no nie, to nie są moje przypuszczenia, tylko do mediów, o których my tutaj mówimy, że są antypisowskie czy opozycyjne, że absolutnie za mało się przykładają, że właśnie, że zdradziły, tak, że uderzają w Platformę, podczas kiedy powinny ją nieustannie promować.
Że zdradziły, że są konformistyczne.
Mówimy o mediach, podkreślam znów, antypisowskich. Więc no,
Ale to jest prawda i świadczy o pewnym...
Ale ciekawe, że nikt nie ma pretensji w obozie Zjednoczonej Prawicy do Jacka Kurskiego.
<laughs> Ciekawe. Hipoteza moja, bo jeszcze ja jednak staram się szukać jakiejś racjonalności w ludzkich działaniach i myślę, że jedynym racjonalnym wytłumaczeniem tego łamania przez Donalda Tuska wszystkich, to co Łukasz powiedział, to co zawsze mówię, Zjednoczona Prawica wygląda jak taka beczka, której przerdzawiały obręcze i by się właściwie mogłaby się rozpaść, ale od zewnątrz jest taki napór, że te wszystkie klepki są trzymane razem. No rzeczywiście, jak się ludzi straszy, że oni już doszli, że właściwie
No tak. Ale to nawet klepki nie muszą być. W polu magnetycznym można utrzymać plazmę o ogromnej temperaturze.
to nie jest pole, no, nie wchodźmy w szczegóły. No, chodzi o to, że po poczucie, obietnicę, że się wyrzuci z pracy wszystkich, którzy się w ciągu 7 ostatnich lat polepszyło, no delikatnie mówiąc, cementują obóz władzy, a nie przybliżają perspektywy
Nie, bo to nawet nie musisz fizycznie.
No z tym cementowaniem to jest różnie, umówmy się.
zmiany tej władzy. Cementu też nie ma.
Jak ja zobaczyłem...
Cementu nie ma.
Przepraszam cię bardzo. Jak ja zobaczyłem ostatnią uchwałę rządu
A to poczekaj, a to z przyjemnością
na temat tego, że nie ma...
że rząd ma działać jak rząd, to
poruszymy,
Jak rząd
jest...
że ministrowie mają kierować się...
w jedności siła.
No, a nie jest to słuszne, no
Słuchajcie, nie, poczekajcie, bo
Nie, no słuszne, absolutnie.
ja chciałem...
Boris Johnson się przejechał, wszyscy go zdradzili.
Poczekajcie. A tam wszyscy, 30 ludzi młode...
Jakby taką uchwałę mieli w brytyjskim rządzie.
Dość.
O.
To by się nie wywrócili.
Dokładnie.
30 ludzi mu odeszło z rządu i on się musiał podać do dymisji. U nas jakby 30 ludzi odeszło z rządu, to by nikt nie zauważył tego w ogóle.
To by się 30 dobrało.
Chyba że sprzątaczki by odeszły, to wtedy by mogli zauważyć.
56, jak 30.
Dobra, panowie, moja hipoteza dotycząca racjonalności jest po prostu taka, że Donald Tusk wcale nie walczy o władzę z Jarosławem Kaczyńskim, tylko walczy z Szymonem Hołownią i Włodzimierzem Czarzastym o to, żeby być jedynym liderem opozycji.
Na tym etapie.
I teraz co robi? No mówi tej bańce, mówi to, co ta bańka chce słyszeć. A co chce słyszeć ta bańka? Wrócimy do władzy i jak wrócimy, to się zemścimy. I już to jest dla nich po prostu.
No ale to...
Do reszty społeczeństwa to nie dotyczy w tej chwili.
Ale Rafał, no umówmy się, to jest ten etap kampanii i tyle, prawda? Natomiast wracając do rządu <laughs> i tej uchwały, ona jest cudowna.
Dobra, to przejdźmy teraz do uchwały.
Nie,
Poczekaj, bo nie wszyscy z państwa może kojarzą, o co chodzi.
jeszcze tylko jedno zdanie o tym, jak Tusk traktuje.
Taki Czarzasty, który zna się na polityce, to się boi po prostu, że on wszystkich oszuka i on im mówi tak: tylko pod moim przewodem możecie dołączyć do tego odzyskania władzy, ale czy coś wam skapnie, to nie wiadomo w ogóle, czy jakąś kasę z subwencji dostaniecie. Ja muszę wygrać dla was.
Czyli jak się zjednoczymy, to ja wrócę dla władzy. Znaczy zjednoczcie się, żebym ja wrócił do władzy.
To kto na to pójdzie? Kto na to pójdzie?
No, wydaje mi się, że plan Tuska tutaj jest realizowany. To znaczy są takie przegłosy w tych mediach, które są antypisowskie i platformerskie, ale sama PO uważają, że ją zdradza, że ją zdradzają. To są takie przegłosy, że tam zakulisowo ludzie z Platformy chodzą i tym wszystkim od Hołowni opowiadają, że na liście u Hołowni i PSL-u to oni się nie zmieszczą i się nie załapią i tylko muszą iść do Platformy i tylko wspólna lista z Platformą daje im szansę powrotu do Sejmu. No i różne tego typu działania są, a z drugiej strony właśnie organizowanie przez Tuska takiego nacisku medialnego, tam jak pani Kublik w Gazecie Wyborczej tak grzmi na Hołownię, że on chyba nie chce przegranej PiSu, skoro nie chce jednej listy z Donaldem Tuskiem. No gdzieś to jest tak krzątanina. To dobrze, to oni mają jedną listę, a my mamy... To ja zrobimy teraz krótką przerwę i po przerwie omówimy. Rzeczywiście muszę powiedzieć, raczej dość unikalną uchwałę rządu o tym, że rząd ma, że ministrowie <laughs> mają mówić tak, być jakby realizować politykę rządu.
Jakby byli w tym samym rządzie.
Jakby, tak jakby, tu żeś ujął to po prostu idealnie. Przerwa, proszę państwa.